O panie, a co to takiego? No jest, jest to lampa, kochani, do Mercedesa Sprintera. W takiej wersji jeszcze tych lamp nie widzieliście. Jest to przerobiona lampa, jest tu zamontowany projektor laserowy, jest tu zamontowana listwa L E D do jazdy dziennej. Jeszcze widzieliście, z jakim fajnym kierunkowskazem. No i te czarne wnętrze. Na aucie zobaczycie, jak to będzie wyglądać, bo to sprawi, że to auto będzie bardzo agresywnie wyglądało. Skończone. Zobacz, mamy nowe klosze. Mamy czarne wnętrze. No, faktycznie to fajnie wygląda na tym czarnym aucie. Mamy projektory laserowe, listwa L E D. Całkiem fajnie to wygląda. Testujemy już na drodze Sprinterka. Co kierowca powie?
Jest baja bongo. No zobacz to, no wszystko widzę tej.
W końcu będziesz widział, gdzie jedziesz.
To jest masakra. Tu już to widać te ile metrów. trzysta.